Pod tą nastawnią na bocznym torze stoi platforma z dwoma kręglami blachy rolowanej. Pewnie wagon uszkodzony został wypięty i całość wtedy pojechała do Gostynina. Lokomotywa dalej stoi na Bełchowie, wygaszona Skoda C T Logistis. Podany sygnał S dwa przelotowe. Od strony Łowicza jedzie byk rarytasowy dziewięćset osiemdziesiąt. Niewiele co porobię zdjęć, bo tu frunie z wiatrem. Zastępczy autobusik ze Skierniewic do Łowicza za Ełk. Akurat ten autobusik skręca w stronę Parmy.